Siemanko, dzisiaj pokażę Wam, jak wygrać taką końcówkę. Jest to dobry materiał na uzupełnienie filmiku o pozycji Philidora, bo pokazuje, co się stanie, kiedy wpuścimy króla i pionka na szóstą linię. No i tutaj, jeżeli pionek stoi między linią C a linią F lub na tych liniach, to wtedy białe są w stanie wygrać. I jest to dosyć prosty manewr. Musimy wyrzucić wieżę na drugą stronę szachownicy po to, żeby dać szacha po, po ósmej linii. Bo teraz z tej strony nie możemy, bo cały czas wieża pilnuje. Albo sobie stanie na D osiem i też nie mamy szacha, albo stanie na A osiem czy B osiem i jak damy szacha, to stracimy wieżę. Dlatego musimy znaleźć sposób, jak dać szacha na H osiem. No, jak dać szacha na H osiem? No musimy zmusić króla, żeby stanął na F osiem. I do spółki te trzy figury mogą to zrobić. Najpierw gramy wieża G siedem. Jeżeli król ucieknie na H osiem, to wtedy gramy wieża H siedem. Król wraca na G osiem. I pionek F siedem szach. Król musi uciekać na F osiem, wieża H osiem, król E siedem, bijemy wieżę i następnie dorabiamy hetmana z łatwą wygraną. Natomiast jeżeli po wieża G siedem król odejdzie na F osiem, to gramy po prostu wieża H siedem i jeżeli y, król zbliży się do G osiem, to mamy ten sam motyw, pionek idzie na F siedem, a jeżeli będzie próbował uciekać sprzed mata, to tak czy siak zbijamy wieżę. Nawet gdyby ta wieża została zbita bliżej, czyli gdyby w początkowej pozycji wieża stała na D osiem, to mamy tak samo wieża G siedem, jak król odejdzie na F osiem, wieża H siedem, król E osiem, mamy wieża H osiem, król odchodzi na D siedem, wymieniamy wieżę i pionka tak czy siak w następnym ruchu doprowadzimy do hetmana. Dlaczego nie działa to, kiedy król, kiedy pionek stoi na linii H, G, B, A? Już pokazuję. Ano dlatego, że nie ma miejsca. Nie wygonimy, o, tak. Nie wygonimy króla z pola H osiem. Wieża idzie na G siedem, król H osiem, wieża H siedem, król G osiem i awans pionka nic nam nie daje, oprócz tego, że przegramy partię, bo jeżeli teraz pchniemy pionka, to wieża gra na B sześć, biały król nie jest w stanie bronić wieży i przegrywamy.
Dlatego piona pchnąć nie można. Nie jest to pchnięcie z szachem, więc no co nam pozostaje? Jakiś szach kolejny, to król wraca do rogu, jemu tu jest dobrze. Jak białe grają na wyczekanie, to czarne też grają na wyczekanie. Robią ruch, który niewiele zmienia. Natomiast kiedy już białe pchną tego pionka do przodu, stajemy pod, przed pionkiem. W przypadku król G sześć zawsze mamy wieża A sześć i jeśli król odejdzie, to sama wieża z pionkiem nie są w stanie nic zrobić. My możemy albo króla sobie szachować, albo wrócić na ósmą linię. Białe nie są tutaj w stanie tego sforsować. Tak więc dobrze to sobie obejrzeć albo przed zapoznaniem się z pozycją Philidora, albo po, żeby wiedzieć, co się stanie, jeśli, jeśli wpuszczę, albo jeżeli mnie wpuszczą na szóstą linię i jak to wygrać. A na koniec możecie sobie taką pozycję też poćwiczyć. Tutaj nawet można to zrobić nieco szybciej niż przed chwilą pokazywałem. Sami zgadnijcie dlaczego. Także podpowiedzcie, jaki ruch, jaki ruch wykonacie w komentarzu. A żeby otrzymywać informacje o kolejnych materiałach, które będę puszczał na YouTube'a, to zasubskrybujcie ten kanał i dzięki temu będziecie te informacje otrzymywać, a kanał będzie trafiał do większej liczby zainteresowanych. Dzięki, trzymajcie się, do zobaczenia.